Dzień dobry, nazywam się Weronika Lucińska, jestem doktorantką Międzywydziałowych Studiów Doktoranckich na Akademii Sztuk Pięknych imienia Eugeniusza Gepperta we Wrocławiu.
Dzień dobry, nazywam się Joanna Pałys, jestem asystentką na tej samej Akademii Sztuk Pięknych.
Prezentujemy dzisiaj wystawę naszego duetu pod tytułem Nieobecność. Jest to ceramika i malarstwo. Ja prezentuję właśnie obiekty, obiekty ceramiczne, instalację artystyczną i, i rzeźby.
Ja natomiast jestem tutaj autorką cyklu obrazów architektonicznych, które są portretami indyjskiej architektury modernistycznej, w których spędziłam kilka lat. I tutaj w tym zestawieniu tak naprawdę chodziło nam o ukazanie tej tytułowej nieobecności, która jest tak naprawdę nieobecnością człowieka, której jakby nie ma zarówno u mnie na obrazach, jak i u, i u Weroniki, ale jakby czuć tą jego obecność mimo jego nieobecności.
Także jest to, jest to architektura bez człowieka i jest to natura w przypadku mojej ceramiki bez człowieka.
Ja bym jeszcze tak określiła, że ja poruszam taki motyw przemijania, natomiast u Weroniki jest w tych pracach afirmacja życia.
Ja inspiruję się głównie wodą, która jest właśnie symbolem życia, materii pierwotnej i, i tak właśnie te nasze tematy się pozornie wykluczają, a jednak uzupełniają.
W Galerii Refektarz mamy kolejną wystawę, która udało nam się zorganizować we współpracy A S P we Wrocławiu. Już od paru lat, tak, maj jest właśnie dla tej uczelni zarezerwowany i dla wykładowców, i dla studentów. No i to jest kolejna wystawa. Mamy dzisiaj malarstwo i ceramikę. Od malarstwa jest pani Joanna Pałys, a ceramiką zajmuje się pani Weronika Lucińska. I mamy tutaj właśnie takie, taką wystawę pod tytułem Nieobecność. Ja nie będę się tu mądrzyć, bo ja to sobie wszystko z katalogu wyczytałam, co powiem. <laughs> Nie jestem krytykiem sztuki. Nieobecność dlatego, że nie ma, nie ma właściwie tutaj ludzi, tak? Pejzaże, które maluje pani Joanna, to są takie pejzaże Architektoniczne, może nawet, no urbanistyczne nie, ale gdzieś tam takie, takie industrialne troszkę. Myślę, że o samym malarstwie już później pani Jasia sama nam bliżej opowie, bo tutaj pytania się rodziły, których nie, nie znam na nie odpowiedzi. Natomiast pani Weronika pracuje głównie w porcelanie, aczkolwiek nie, bo tutaj mamy też taką glinę tak szamotową, tak, taką zwykłą szamotową naszą tutaj.
Szamotową.
No, to z mojej strony tyle. Nie wiem, czy coś jeszcze?
Doktorantką międzywydziałowych studiów doktoranckich na Akademii Sztuk Pięknych we Wrocławiu. Głównym, znaczy zajmuję się ceramiką artystyczną, instalacją artystyczną i projektowaniem ceramiki użytkowej. I głównym narzędziem, którym się posługuję, jest koło garncarskie, które jest dla mnie szczególnie ważne, poprzez, dlatego że tylko dzięki mm, temu narzędziu można uzyskać taką deformację, która mnie, która mnie najbardziej interesuje.
Ciekawe kształty, które wynikają z uwarunkowań klimatycznych. I to, co mnie tak najbardziej interesuje, to jest to, że one przypominają takie monumentalne, nowoczesne rzeźby.
Osiem. Osiem. No proszę. Brawo. Dobra, dzięki, to ja już idę.